Program Refer a Friend powrócił do Fortnite'a. W tym odcinku pokażę wam, jak odblokować nowego skina piasku w Fortnite, dostać darmowe malowanie plecaki oraz kill-offy. Ale zanim do tego przejdziemy, to wszystkie nowe osoby zachęcam do subskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie mi pomóc rozwijać ten kanał. A już bez żadnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Także wystarczy, że przejdziemy na stronę refer a friend kropka fortnite kropka com slash P L slash. Link do tej strony macie zamieszczony w pierwszej linijce opisu, także wbijacie i wystarczy, że w tym momencie zalogujemy się na nasze konto Epic Games. W tym momencie, jak widzicie, zostałem tutaj zalogowany i muszę teraz zrestartować towarzysza, że tak powiem. I chodzi tutaj o graczy, którzy w ciągu ostatnich trzydziestu dni grali w głównych trybach Fortnite przez maksymalnie dwie godziny, wliczając w to nowych graczy. Także tutaj w tym momencie najpierw musimy dodać znajomego w Fortnite, już dostaniemy dar-, darmowe graffiti, także naprawdę spoko. Wy możecie również założyć nowe konto, na przykład na telefonie bądź na Nintendo, na PlayStation, na innej platformie niż na tej, na której wygracie. Dodać się do znajomych i w tym momencie takiego znajomego wybrać. To jestem ja na drugim koncie, także mogę wziąć udział, klikam dodaj. Udało mi się dodać pierwszego znajomego, jak widzicie. I teraz razem z nim musimy wykonywać wyzwania. A i jeszcze jedna ważna informacja. Wasz kolega czy wasze drugie konto nie musi się rejestrować na tej stronie. Także klikamy OK. Pierwsze wyzwanie mamy tutaj zrobione. Kosmetyczne graffiti, podwójny los już mamy na naszym koncie. W momencie musimy rozegrać jedną grę z naszym poleconym znajomym. Nic prostszego. Następnie jak to zrobimy, to musimy sześciokrotnie znaleźć się w pierwszej dziesiątce z naszym polecanym znajomym, którego tutaj dodaliśmy, czyli też nie jest to jakieś ciężkie. Następnie jeżeli zrobimy zadanie numer trzy, to musimy zlikwidować czterdziestu pięciu przeciwników ze swoim poleconym. I ostatnie, najtrudniejsze zadanie, które musimy wykonać, to zdobyć ponad sześćdziesiąt poziomów i nasz polecany znajomy również ponad sześćdziesiąt poziomów musi to zrobić. Ale nie martwcie się, ponieważ nie musimy tego wykonywać do końca sezonu, bo Epic Games to przemyślało i po prostu musimy zrobić wszystkie te pięć zadań do dziesiątego stycznia następnego roku, ponieważ dziesiątego stycznia właśnie ta kampania Polec Znajomego dobiegnie końca. Czas na to mamy prawie pół roku, w sumie nie prawie, a po prostu pół roku mamy na to, żeby wykonać te pięć zadań. Naprawdę one są dosyć proste, jeżeli spojrzymy na to, jaki zakres czasu mamy dostępny, żeby to wykonać. I to w sumie by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, że link do tej strony macie w opisie. Możecie również stworzyć nowe konto i wtedy dodać do tego programu. Nie musi to być jakiś stary znajomy, który już po prostu w tą grę nie gra. Także mam nadzieję, że Wam pomogłem. Ja zawijam. Miłego dnia Wam życzę. Cześć.